Siema, jak widzicie, no niestety nie będziemy w tą grę grać, bo kiedy sobie tak gram, jak widzicie, mam dużo rzeczy żelaznych. No i bo usłyszałem dzisiaj straszne dźwięki na, moi, na moim, na mojej grze. Wilk, wilk zginął przez kogoś, więc nie wiem, czy mi ktoś się włama, nie włamał na serwer, albo jakiś błąd jest. Więc zagram w coś innego. Dobra, za chwilę to nagramy. No i pa. Widzimy się za chwilę. Siemanderos. Ludzie, gram w Stumble Guysa, naprawdę. Co się tam zdarzyło, to nie wiem. Przyszłem i takie... Musiałem się podkopać, bo nie ma szans na, na nic innego do zrobienia. Ale wy rozumiecie? I nie miałem kompletnie szans. Żadnych. No nie wiem. Po prostu jakoś tak usłyszałem, że coś się dzieje, że coś tam... Coś tam się stało, że wilk zginął. Miał zginąć, ale nie zginął. Spadł, nie zginął. Ktoś go jeszcze walnął. Jakiś dziwny dźwięk. Szkoda, że ja tego nie nagrywałam. Ja cię, co za błąd popełniłem. Dobra, mamy tą mapę. Na końcu jest najlepsze jak zawsze. Lecimy. Dobra, lecimy. Tyk. O nie, nie mam neta, nie mam neta, zapomniałem włączyć neta. Ja mam neta, co jest? Nie no, nie przejdziemy przez moją głupotę, że nie ja mam neta. Mam neta, oczywiście. Nie przejdziemy tego niestety. Ale w sumie spróbujmy. No przejdziemy, to na luzie przejdziemy, essa. No i tak, pierwsza mapa jest zakończona. Może jeszcze w coś innego pogramy? Typy mają laga. Ja mam laga. Ty nie masz laga, ten typ to przejdzie. Chyba tak, on przeszedł. Dobra. No i gdzie ja jestem? Jak zawsze ja najpierw patrzę, gdzie ja jestem. Tu. No to gramy. No i wiecie co, może jeszcze w inną grę zagramy. Tak, tak po rundkę. Brawl Starsa może zagramy. No i lecimy.
Przejmij flagi, ja tego nie cierpię, mówię wam. To jest najgorsze, co, dla, co mogę powiedzieć. Ja tego nie lubię. Ej. No teraz ja mam jazdę. Jeszcze wyłączone dobrze. Dobra, będę wyrzucał tak na chwilę bomby. Wyrzucamy, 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 wyrzucamy. Dobra, jestem, tu mam... Na... Chyba w tej grze, chyba mi się wydaje, że nie dało się skakać, prawda? Bo ja już nie wiem. No, co każdy macie na mnie? No idźcie stąd, no. No, no, no. Kto wam tu pozwala? Nikt wam tu nie pozwolił, rozumiecie? Dobra, nice wpadł. Przejmujcie, dobra. No tu mam wygraną. Tam naj... ktoś przejmuje. Ten ktoś jesteś ty. No i jeszcze mnie biją, no niech biją. Haha. No co ty robi? Przychodzi do mnie, a masz. I teraz wrac. I teraz tu przyjdź. To jest twoje zadanie. No naprawdę. Nie wiem, nie znam takich większych nubów, którzy nie umieją w ogóle nic przejąć. Ale że my przegrywamy, to by było jeszcze dziwniejsze. Dobra, lecimy. Bum, flaga przejęta. Bum, przejęte. No i tego teraz trzeba, który nic nie... O, jaki jump. O nie no, co ja robię? Tutaj jeszcze chyba... Tak, podwyższmy sobie, bo tu jeszcze nie ma takiej dobrej. Nie. Kto wam pozwolił to przejmować? Dobra, tyle samo. Tyle samo. Tylko przejmujemy. No i niestety, tu już przegraliśmy. No i... No naprawdę nie mamy już nic zrobić w tej grze. Niestety. Ja.
Zgarnij bilety do kina. Kup smartfon Samsung w R T V Euro A G D i odbierz na
Ja. No i to będzie koniec jak są bogaci. Za chwilę się widzimy znowu. I właśnie siemandero, jak widzicie, jesteśmy w Brawlu. No po prostu zagramy sobie po wszystko, co mamy chyba na telefonie. Nawet to będzie dobry plan. Zagramy sobie jedną rundkę. Tu w zasadzie łatwiej mi w sumie idzie. Ale to runda to wiecie, no to zróbmy se na rosie.
No i... Nie wiem, na solo? Aha, na solo, co ja to przegram pewnie. Bo na dół mi lepiej idzie Rosem, ale... Zobaczmy, tu na serio tutaj nie idzie. Aha. Aha, to są kandydaci nie. Aha, to nice. Nie bije. Aha, no nie no, to na maj. Tak. Kurde, nie bijcie mnie. <laughs> Ja ci, jak ja się przestraszyłem. Jaka tam jest nawałka. Ja już chciałem się obrócić jak w Minecrafcie. Dobra. Zostaw mnie! I jak zawsze, nie wiem, widzimy się po przerwie. Siemanko, teraz, teraz zagram Subway Surfers, ale ja wam powiem jedną złą rzecz. No, że niestety po prostu będziecie to źle, źle widzieć, bo... No ale to jest tylko jedna runda, więc lecimy. Może coś tam odebry... weźmiemy, po prostu nie odebrujemy. Nawet nie umiem tego powiedzieć. Jaki ja jestem tępy. Och. Dobrze, o, dobra, razy dwa może być. Lecimy po dachu, sobie razy dwa zbieramy. Trzy, trzy. Dobra. Już nie ma. Ale pozbieram sobie tak. Nie żałuję. Dziwne, że tam się nie... Nie! No bo... Aha, dobra. Ja, ja już myślałem, bo nie chciało mi się podskoczyć po prostu. No bo... Bym sobie tak skoczył, bo ja raz tak nie robiłem, a nie dwa. Dobra, bum, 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 bum. No i spytajcie się, czy Subway Surfers nowy update wam się podoba, bo mi tak o. Nie jest wcale taki fajny. Naprawdę to zwykłe Subway Surfers jest bardzo fajne. Zwykłe takie, no, takie o. Dobra, mamy nagrodę. Właśnie. To. Oho. Mamy razy dwa i nie... No serio? Nie, no kurde. Mówię, tam jest lepiej o wiele. Zbieramy. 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 Dobra, nice. Nice. Nie! Dobra, i jak widzicie, to jest koniec. No i widzimy się w przerwie. Poczekajcie, jeszcze tu mamy... Mhm. Jeszcze jedną rzecz mamy. Co?
Przepraszam bardzo. No i mam coś w evencie. <clears throat> Dwie rzeczy, tego nie będę za reklamę kupował, ale na duże rzeczy. No i, no i za chwilę się widzimy. Gramy teraz i nie wiem, czy już zginiemy, ale to na pewno się nie będzie liczyło, ale widzicie, omijamy te rzeczy. Laweta tu jest. No to wjadę na nią. Nie no, naprawdę, na lawecie jest jakieś auto? Pierwszy raz mi się tak coś wydarzyło. Ani razu tak nie było. Nie no! Nie może zginę, ja się tak łatwo nie poddam. Lecę. O, dzięki Monster Truck, pomoc. No tak naprawdę. <laughs> O, o. Co typi robią? Dobra, dzięki. Ej, każdy Monster Truck mi chyba pomaga. O nie? Jestem kuku. Ach, no i niestety już zginąłem. I właśnie tak żegnam się z wami. W następnym odcinku będzie chyba to samo. No i żegnam się z wami. To był TOTO KOX. Pa! Pamiętajcie, o właśnie, pamiętajcie o łapce w górę, subiku będzie co, wam się cały czas wyświetlać. Więc pamiętajcie o nim. No i no się z wami pa. Łapka w górę.